Brawo! Brawo!
Dziękujemy, dziękujemy. Miło nam, że jesteście tu z nami i wspieracie naszą tradycję. I jesteśmy wielce zaszczyceni obecnością członków królewskiej rodziny.
Przyszłyśmy z radością. Król był bardzo smutny, że nie mógł z wami być. Planował dołączyć, ale...
Zwierzęta coś planują, a sawanna robi swoje.
Zgadza się. Dziękujemy, że to rozumiecie.
Wybaczcie spóźnienie.
Simba?
Tatuś?
Wasza wysokość, Kion. A i...
Bunga! Jestem bratem króla. Bratem? Mów do mnie, wujku Bunga.
Co dokładnie stało się w tej dziurze?
To była ciekawa przygoda. Dziękujemy za cierpliwość, Matembo. I dziękuję wam wszystkim, przyjaciele. Wiem, jak muzyka jest ważna dla słoni. I to dla mnie zaszczyt, że mogę być częścią waszej tradycji. Ale skoro przegapiłem wasz jedyny koncert w tym roku, chciałbym zaśpiewać piosenkę, która jest ważna dla mojej rodziny. Całej rodziny.
Z radością posłuchamy tej piosenki, wasza wysokość.
Gotowi?
Hakuna Matata. Jak cudownie to brzmi!
Hakuna Matata.
To nie byle bzik!
I nic się nie martw, aż do końca twych dni. Naucz się tych dwóch radosnych słów.
Hakuna Matata.
Bywa tak, że los ci daje ważne zadanie i pomyślisz czasem, że nie jesteś gotowy na nie. Uwierzyć w siebie musisz i już jasnym się to stanie. Nie jesteś sam, ja pewność mam, że nic cię już nie złamie. Na lwiej ziemi zjednoczeni, silny ryk młodego lwa, oko zawsze swe czujne ma, na posterunku trwa, to ziemi od rana straż.